Witam już po raz kolejny w ten piękny środowy wieczór. Dziś ze mną jest Dominika Lipkowska. Witam cię serdecznie.
Witam.
Trenujesz szermierkę. Ile to już lat, powiedz?
Wow, <laughs> na to pytanie nie byłam gotowa. No, praktycznie od 10 roku życia, czyli to by wychodziło dużo.
Dużo.
<laughs>
Pierwsze zawody, pierwsza wygrana, pamiętasz?
Pierwszej wygranej się nie zapomina.
Nie zapomina.
<laughs> Pierwszej wygranej się nie zapomina, to było właśnie, dosłownie miałam właśnie 10-11 lat, bo to było w czwartej klasie podstawówki, pod koniec czwartej klasy podstawówki.
Mhm.
Wyjeżdżaliśmy do Pabianic. To był challenge Pofana, Pabianicka Fabryka Narzędzi. Tak jak mówiłam, tego się nie zapomina i to był mój pierwszy turniej, trzeci chyba turniej taki, w którym wystartowałam, ale pierwszy wygrany.
Mhm. Poprosimy tutaj zdjęcie z Pabianic, bo mamy tutaj pamiątkę. <laughs> Powiedz mi, jakie uczucia?
No. <laughs>
Pierwszy raz taka młoda dziewczyna, szermierka, no dosyć taki niszowy sport, powiedziałabym. Jakie uczucia w takiej sytuacji?
Wiesz co, powiem ci szczerze, że chyba dokładnie takie same, jakie są teraz. No nie pamiętam takich uczuć dokładnie, byłam gówniarą jednak.
Mhm, mhm.
Ale no takie cały czas jak wygrywam jakiś turniej, jak zdobywam jakieś miejsce wysokie, ta satysfakcja jest cały czas taka sama i tak trochę nie potrafię zrozumieć takich zawodników na topie, gdzie mówimy tutaj o takich zawodników, powiedzmy Nowak Djokovic w tenisie, gdzie się mówi o zawodniku, że ten zawodnik już zdobył wszystko i on ma absolutny top i w ogóle.
Ta satysfakcja cały czas jest taka sama. Mhm, mhm.
I kurczę, no zawsze, znaczy to nie chodzi nawet wyżej, tylko zawsze ta radość jednak z takiej gry, mimo wszystko my gramy dla siebie, walczymy dla siebie i to jest, mówię tutaj o sporcie indywidualnym, i to jest zawsze taka satysfakcja z tego, że się coś zrobiło, że się powalczyło, że coś się udało, że jest fajnie, nie?
Zawsze można gdzieś wyżej chyba, co? Mhm. Jest satysfakcja, a są gorsze momenty?
Zawsze. <laughs>
Jak one wyglądają? Jak sobie z nimi radzić w ogóle?
Ciężko, ciężko. Powiem ci, że ogólnie też się ostatnio nad tym bardzo dużo zastanawiałam, z tego względu, że miałam kilka takich gorszych momentów.
Mhm.
Nawet kupiłam taką książkę z psychologii sportu, którą napisał jeden ze szpadzistów od nas, Dariusz Zieliński.
Mhm.
I I to się nazywa, tytuł jest Triumf umysłu. I żeby sobie jakoś z tym poradzić, ponieważ no to ciężko jest tak naprawdę, bo tych złych momentów no, może być, jeżeli chodzi o źródło, może być wiele i to jest masa takich momentów, gdzieś tam takiego złego myślenia czy negatywnych emocji, więc ciężko powiedzieć tak ogólniając, jak sobie z tym radzić.
Wiele. Mhm. Okej, a na przykład po jakichś porażkach. Są porażki i myślisz sobie w takich sytuacjach, kurczę, może <laughs> jednak mi coś nie wychodzi.
Jestem głupkiem. <laughs>
Co zrobić, żeby było lepiej?
Staram się najpierw przeanalizować przede wszystkim, dlaczego, z czego ta porażka wynikła.
Wyniknęła.
Ostatnio, nawet patrząc na mój ostatni turniej, gdzie walczyłam w seniorach i nie wyszłam z grupy, przegrałam walkę z bardzo dobrą dziewczyną, Karoliną Żurawską, jest to zawodniczka młodzieżowej kadry Polski. I przegrałam z nią 5-0 w grupie.
Mhm, mhm.
Dostałam totalnie. Ale nawet po tej walce, tak, potrafiłam gdzieś tam zejść z planszy i wiedzieć, co zrobiłam źle, gdzie jest ten błąd. I sama mam taką nadzieję, że po prostu na następną walkę, czy z nią, czy z jakąś tam inną przeciwniczką, gdzieś tam na tych błędach się nauczę, bo no wiem, co zrobiłam.
Na swoich błędach się nauczysz.
Poza tym też to trenuję na treningach, tak? I przede wszystkim tą głowę też,
Mhm.
jak tych błędów uniknąć właśnie po porażce.
A czy są jakieś osoby, które najbardziej cię wspierają? Na przykład twoi trenerzy, którzy dają ci jakieś złote rady, czy to jest tylko kwestia własnej głowy?
Wszyscy, którzy są mi przychylni. Są trenerzy, są bliscy, są koledzy, koleżanki z planszy. Także to są...
Jest jedna wielka ekipa i wspieracie się wzajemnie.
Tak, mamy fajną ekipę na treningach w klubie i to jest tak, że się wspieramy. Ponadto no, startuję w weteranach, a tam jest tak naprawdę bardzo fajna ekipa.
Mhm.
To są ludzie, z którymi naprawdę człowiek się od razu bardzo zżywa. Pomimo tego, że no ja tak naprawdę dopiero co weszłam w tą ekipę weterańską, to wszyscy są bardzo mili, bardzo sympatyczni.
Mhm, mhm.
To są ludzie wiele lat starsi ode mnie, a są naprawdę fantastycznymi kolegami i koleżankami z planszy.
Weszłaś dopiero w ekipę weteranów, byłaś po kontuzji barku, z tego co słyszałam, tak? Ile zajęło ci, żeby w ogóle wrócić do formy?
To znaczy, ja dostałam w ogóle kontuzji barku, bo to jest, ja miałam dwie operacje. Teraz była niedawno druga operacja barku, powtórna.
Mhm.
Znowu miałam nawykowe wpadanie stawu barkowego.
I no niestety, ale dostałam w takim bardzo słabym momencie, bo to już przed COVID-em.
Mhm.
W momencie, gdy skończyłam rehabilitację, ponieważ no, miałam operację, skończyłam rehabilitację, już zaczynałam wchodzić na siłownię, to zaczął się COVID.
Mhm.
I przez co cały ten proces mi się znacznie wydłużył. Dopiero w zeszłym roku wróciłam do turniejów, bo wróciłam półtora roku temu wróciłam do treningów, a w zeszłym roku wróciłam do turniejów, żeby już tak no, spróbować troszkę zrobić coś na poważnie. Także no, można powiedzieć, że takie 2 lata to musiałam niestety przeboleć,
Mhm.
żeby dojść do w pełni sprawnej, ale no tak naprawdę rehabilitacja i treningi moje personalne z trenerem, którym przygotował mnie bardzo, bardzo dobrze do powrotu do sportu, to mi bardzo dużo dało.
A jak sobie z tym psychicznie poradziłaś? Bo jednak no nie mogłaś już robić tego, co kochasz, nie?
No, psychicznie było gorzej. To w ogóle była straszna głupota, jeżeli chodzi o ten bark.
Mhm.
I zrobiłam to sobie na siłowni bez żadnego ciężaru, sztanga była i w ogóle. Znaczy w ogóle pierwszy tam objaw taki to był już też na Mistrzostwach Polski, oczywiście to na szermierczych Mistrzostwach Polski oczywiście to zlekceważyłam.
Mhm. Coś już się dawało znać.
Tak, potem to przyszło na siłowni i już wiedziałam, że coś jest nie tak. I wiedziałam, że jak poszłam do ortopedy, no to już no niestety, ale pozamiatane było. Trzeba było zrobić tą operację. Niemniej no, część osób mi w ogóle mówiło, odradzało powrót do sportu wyczynowego, bo mówiło, że kurde, powtórna operacja barku jest bardzo poważnie, bo to było na otwartym barku.
Mhm.
Nie powinnaś wracać do sportu, bo to już też taka była ostateczna operacja, że jeżeli coś się teraz zawali, no to już nie mam ucieczki.
To już koniec.
No ale ja nie umiem.
I co im powiedziałaś wtedy? Nie umiesz. Nie umiesz.
Nie, no nie, no jak się zaczęło trenować, to jak się trenowało całe życie sport, to nie ma czegoś takiego, to nie ma czegoś takiego, że się, <laughs> że sorry, ale przestaję trenować i teraz to tylko FIFA na PlayStation <laughs> albo ze sportu to Eurosporta, to już to nie ma w ogóle.
To już się stało częścią życia, nie? <laughs> Czyli uparłaś się i pokazałaś nie tylko im, ale również sobie, tak? Że da się, chociaż choćby nie wiem, co się działo.
Znaczy uparłam się i mogłam pokazać równie dobrze, że jestem głupia i że mi się coś stało.
Też prawda.
To nie patrzę na to w ten sposób.
Mhm.
Ja po prostu się uparłam.
Mhm.
<laughs>
<laughs> Po prostu.
Ja po prostu wiedziałam, że chcę robić. Poza tym ortopeda zapewniał mnie, że bark będzie trzymał mocno, że muszę go sobie obudować mięśniami.
Mhm.
Ufałam rehabilitacji, ufałam trenerowi, który wyprowadził mnie, jeżeli chodzi o siłowo, tak, pod względem siłowym. I przygotował po prostu moje podłoże mięśniowe do powrotu do sportu. I póki co się nie zawiodłam i mam nadzieję, że się po prostu nie zawiodę. <laughs>
Czyli dostałaś się teraz do kadry Polski w kategorii Masters Weteran. Oznacza to, że jesienią zaczyna się sezon i rozpoczynasz podróże po Europie.
Tak, tak. No, tak by było.
Tak planujesz.
Tak planuję. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
A czy już podróżowałaś gdzieś na jakieś mistrzostwach? W jakich krajach byłaś, jeżeli chodzi o szermierkę?
Znaczy ja byłam no, jako dzieciak, nie?
Mhm.
To byłam właśnie do lat 17, do lat 20, to myśmy mieli takie <laughs> puchary świata, to z kilka razy, z 5 razy byłam chyba w Budapeszcie <laughs> i w Bratysławie. Żeby było zabawniej, to w Budapeszcie.
Czyli Puchary Świata, ale mimo wszystko Europa.
Tak. I no właśnie, bo to co ciekawe, to w juniorach są Puchary Świata, a w weteranach są to Puchary Europy.
Mhm. Mhm. Mhm.
I tutaj, więc tutaj będą tylko i wyłącznie w Europie.
Polski Związek Szermierczy sponsoruje niektóre wyjazdy. Jak to jest w twojej kategorii?
Naszej kategorii nie sponsoruję. <laughs> No niestety szermierka nie jest popularnym sportem. To jest sport, który no, nie jest to piłka nożna.
No nie.
I jest to sport, w którym brakuje tych pieniędzy. Gdzieś tam no, też nawet czy juniorzy, czy seniorzy nie mają tylu pieniędzy, no, ile gdzieś tam inni sportowcy mogliby, znaczy ile sportowcy mają.
Mhm.
Pod warunkiem, że gdzieś tam mamy jakichś innych sponsorów.
Jak ich znaleźć w ogóle? Oni sami was wyszukują, czy szukacie sobie czasami?
Nie wiem, ja próbuję szukać.
Próbujesz szukać. <laughs>
<laughs> Ja sobie próbuję szukać, ponieważ na przykład naszej kategorii Polski Związek Szermierczy w ogóle nie finansuje.
W ogóle nie finansuje.
Także wszystkie zawody, no teraz okej, ogólnopolskie, jak jeździłam, nie wiem, do Torunia, tak, czy Katowic, czy gdzieś tam, to wszystko z własnej kieszeni musiałam ogarniać.
Mhm, mhm. Transport, nocleg
Tak, transport, nocleg, dokładnie, wszystko z własnej kieszeni. No nie będzie tak różowo w momencie, kiedy zacznę jeździć na Puchary Europy, tak?
na Puchar Europy.
Bo co prawda, okej, tam jest Budapeszt, jest coś, więc gdzieś tam są tanie loty, ale no umówmy się, no to nie są małe koszty, nie?
Mhm. To...
To jest kilka pucharów Europy w w trakcie sezonu. I no niestety to jest dużo i tak na przykład gdzie ja planuję za 2 lata dostać się na Mistrzostwa Świata weteranów, to żeby był taki przykład, w tym roku Mistrzostwa Świata weteranów w październiku są w Daytona Beach na Florydzie.
Mhm. I skąd na to wziąć?
Więc tak, więc musiałabym sprzedać swoją nerkę, sprzedać kurde nerkę siostry i jeszcze kogoś może tak, i jeszcze może jeszcze kogoś napaść w Galerii Bałtyckiej, żeby to jakoś ogarnąć.
I pół wątroby. Mhm.
W każdym razie no, są to niemałe koszty i
A jak nie znajdziesz na przykład pieniędzy? Są takie sytuacje, ktoś nie ma pieniędzy i co?
nie jedzie.
Odwołujesz wyjazd.
Nie jedzie po prostu. Dlatego ja właśnie no zobaczymy, dlatego mówię, jak z moimi planami <laughs> podboju Europy wyjdzie, <laughs> bo to też różnie bywa.
Mhm. <laughs> Ale też chęci, nie? Chęci to...
No chęci są, tak, no to jest zawsze, nie?
Ale wiadomo jak jest.
To chęci po to trenuję, po to gdzieś tam walczę, po to się szkolę w tym i chcę progresować, żeby gdzieś tam się pokazać i gdzieś tam w tej Europie może zaistnieć, nie?
Mhm.
Spróbować zaistnieć. Bo w weteranach we florecie kobiet nie ma kobiet po prostu z Polski. Jest tam no, ciężko, nie można się przebić, jest bardzo mało w ogóle dziewczyn, które jeżdżą z Polski. Więcej jest w Szpadzie rzeczywiście, ale to nie z Gdańska.
Mhm, mhm.
A we florecie po prostu tych dziewczyn nie ma i chciałabym gdzieś tam ten szlak może przetrzeć, właśnie znaleźć się na europejskiej liście klasyfikacyjnej, co już będzie naprawdę takim fajnym, powiedzmy, fajną rzeczą, fajną sprawą, bo tej Polski tak naprawdę na kobiecej liście klasyfikacyjnej we florecie nie ma.
Mhm, mhm. Nie ma.
I wśród Węgierek, Francuzek, Włoszek, Niemek, których jest naprawdę, które tam walczą i sobie świetnie radzą, byłabym nagle ja, więc <laughs> więc jest tak, jest gdzieś tam luka.
Więc jest szansa, jest luka. <laughs>
<laughs>
Podróżujesz też. Jeżeli jedziesz na przykład na takie zawody, jakieś mistrzostwa, nieważne czy to Polski, czy gdzieś byłaś za granicą, jest w ogóle czas na to, żeby jakoś spędzić popołudnie w takim miejscu, czy cały dzień treningi, zawody i nie ma szans?
Zależy. Zależy gdzie, zależy jak jedziemy, zależy ile tam jest, jak walczymy. Tak naprawdę jest wiele różnych zależnych. Byłam, tak jak mówiłam, kilka razy w Budapeszcie, ale zwiedzaliśmy raz tylko, bo tak wyszło.
Mhm. Raz.
W Bratysławie też byłam kilka razy, no to tam chyba 2 razy gdzieś tam łaziliśmy. Tak naprawdę to, no, to zależy, wszystko gdzieś tam jest rozplanowane w zależności od tego, jaka jest ekipa i z kim tam, tak, jaki jest harmonogram, też jaki jest wiek, bo inaczej się jest zwiedzać z powiedzmy z 15-latkami, inaczej z 17-latkami, inaczej jest z 20-latkami, tak?
Jaki jest harmonogram wszystkiego? Mhm.
Więc, ale teraz no jak też jak jestem w weteranach, to teraz miałam taki powiedzmy komfort, że nawet jak jechałam do Krakowa na Mistrzostwa Polski w grudniu, to był ten czas, żeby sobie tam pochodzić i to był pierwszy mój raz, gdzie chodziłam po Krakowie, nie?
Mhm.
Byłam na Mistrzostwach Polski kiedyś tam, tak, byłam już dwa razy chyba na zawodach w Krakowie, ale to był pierwszy raz, gdzie rzeczywiście się udało popatrzeć, pochodzić, zobaczyć sukiennicę, także no jakoś tam właśnie wyszło i tak też taki mam plan, ponieważ no jak jedziemy na weteranów, na Puchar Europy, to mimo wszystko no to zawsze jedziemy taką ekipą gdzieś tam zawodników.
Czyli przy okazji się udało zwiedzić troszkę. Mhm.
Nie, no jesteśmy dorosłymi ludźmi, więc nikt nas nie pilnuje po prostu z zegarkiem w ręku, jak mamy, co mamy robić.
No tak, no tak. <laughs>
Więc no jest gdzieś tam trochę czasu, żeby pozwiedzać i na to też troszkę liczę, że może przy okazji coś tam się zobaczy wyjeżdżając.
Czy to jest taki aktywny wypoczynek? Czy to przy okazji po prostu? Czy taki spacerek jest dla ciebie formą relaksu jakiegoś, nie wiem, odcięcia?
Nie, bardziej żeby zobaczyć, lubię zwiedzać, więc lubię widzieć, lubię różne miasta, nowe rzeczy poznawać, także to jest bardziej w takim, jako taki relaksacyjny spacerek, żeby coś zobaczyć, żeby pozwiedzać, żeby poznać jakieś nowe miejsca i na tej...
Mhm, mhm. Mhm. Coś najbardziej szokującego z takich nowych miejsc. Jakieś wspomnienie, które zapadło ci ogólnie, ogólnie.
Ale mówimy ogólnie, czy mówimy ogólnie? Kurczę, szokujące to tak nic, ale jestem zachwycona dwoma państwami, w których byłam. Jedno to jest Chorwacja, która po prostu zjechaliśmy ze znajomymi po prostu całą Chorwację samochodem i różnorodnością Chorwacji byłam po prostu zszokowana.
Mhm. Zszokowana.
A drugie to bardzo mnie zdziwił Oman, w którym byłam całkiem niedawno.
Tak myślałam.
<laughs>
<laughs>
Który jest taki, to jest jeszcze taki dziewiczy trochę kraj pod względem turystyki.
Mhm.
I to jest taki kraj, który jeszcze jest taki nieskomercjalizowany. Jest to kraj bogaty i przez to mnie w ogóle wyłączyli tam na samym początku, bo ja jadąc do Omanu, to sobie wyobrażałam, jak to taki Egipt, który notabene nie za bardzo mi się spodobał, ponieważ w tym Egipcie było takie wszystkie na kasę, nie?
Mhm.
Wszystko wiadomo i tak, turystyka, kasa i tak dalej.
Turystyka i
W Omanie i tak byłam nastawiona jadąc do Omanu, a w Omanie tak nie było. W Omanie nagle się okazało, że tam, kurczę, to jest bogate państwo, więc oni nie patrzą na to, czy my damy jakieś tipy, czy my nie damy tipy, bo oni tak, ich to nie interesuje.
nie interesuje ich to. <laughs>
I to mnie właśnie tak uderzyło, że oni są zupełnie tacy inni, pomimo tego, że to jest kraj arabski, jest zupełnie taki inny, ale też nie jest moim zdaniem dla wszystkich, ponieważ jest to przy okazji właśnie tego, że jest to mało skomercjalizowany kraj, cały czas tam jest ten taki islam, no, jest mocno zakorzeniony i jednak tam trzeba rzeczywiście, o ile przestrzegać tak ich zasad, o ile w Egipcie raczej nikt sobie nie zrobi z tego, że ktoś, nie wiem, wyjdzie w krótkich spodenkach na...
Mhm. Mhm. Przestrzegać tych wszystkich. Mhm. Tak, tylko tam pewnie też z tego odchodzą ze względu na turystów, nie? Większość ludzi, którzy przyjeżdżają do Egiptu, no tak, tak, no.
Znaczy no w Egipcie tak, a mówię w Omanie, no to jednak trzeba tam przestrzegać, bo no po prostu nie wypada inaczej, nie?
Mhm, mhm.
I to tak głupio nawet, bo to no, wobec tych ludzi, nie? Przede wszystkim. Bo mówię, w Egipcie to jest tych turystów full i oni tak, oni są przyzwyczajeni.
I są przyzwyczajeni, że już po prostu
Tutaj oczywiście nie chcę tam umniejszać Egiptowi, broń Boże, ale no w Egipcie są już, tak jak zauważyłam, są przyzwyczajeni, a tutaj oni tak patrzą, nic nie powiedzą, nic nie zrobią, ale to nie widać, że tak no spojrzą się i się nie spodoba.
jeszcze nowość dla nich. Ale nie podoba się troszkę. No, no. Mhm, mhm. A jedzenie gdzieś? Próbowałeś czegoś takiego niespotykanego?
Ja zawsze próbuję czegoś niespotykanego. Gdzieś, gdzie jestem. Bardzo lubię różne takie.
Spróbować lokalnej kuchni. Lecisz gdzieś i musisz spróbować tego, co oni jedzą, tak?
Tak. I tak. I powiem szczerze, że właśnie w Omanie mi bardzo smakowała. Oni mają w ogóle taką, to nie pamiętam jak to się nazywa, to jedzą na śniadanie.
Mhm.
To jest ryż makaronowy z jakimś cukrem, czy czymś takim. I <laughs>
Sorry. Mów, mów, mów.
ryż makaronowy z jakimś cukrem czy czymś takim. I kurczę, jest to tak dobre, że jak mieliśmy śniadanie, to ja brałam tak wielką kopę <laughs> sobie.
<laughs>
Także no ja zawsze, zawsze próbuję czegoś tam lokalnego. Oprócz tego, czego nie lubię, no to są owoce morza i w Madrycie byłam z moją koleżanką bardzo dobrą na meczu Real Chelsea i poszłyśmy na paellę i to było moje najstraszniejsze przeżycie kulinarne ever.
Mhm. Naprawdę?
No to nie są moje smaki.
Nie są twoje smaki. <laughs>
Nie są moje smaki. No jeżeli chodzi o taką kuchnię śródziemnomorską, to zupełnie nie są moje smaki.
Mhm.
Natomiast
A na przykład wspomnienia z ludźmi. Jakieś wspominasz paella, dobra, nie? W Omanie dobre śniadanka, a coś z ludźmi? Coś ci zapadło jakoś w pamięć?
no w Omanie naprawdę są bardzo sympatyczni ludzie.
Mhm.
Oni są, mówię, to jest to, że oni, tak jak w Egipcie, są ludzie bardzo mili dla Dla wszystkich, ale jak im nie dasz bakszyszu, to już nie są tacy mili. To w Omanie są po prostu mega mili, nie? To są, tak, z natury są naprawdę bardzo otwarci.
To z natury.
Chorwaci to są w ogóle wspaniali ludzie. To kurczę, tam naprawdę, tam jak nas, bo myśmy akurat, tak, myśmy jeździli od apartmanu do apartmanu, wynajmowaliśmy, wszędzie nas witali rakiją, figami, kurczę, jakimś tam innym alkoholem, także no naprawdę, naprawdę fantastycznie.
Od słoneczka. Mhm, mhm.
Ale najlepsze takie też wspomnienia mam z Grecji, gdzie byłam 2 tygodnie na Rodos, myśmy byli i to było tak, że byłam z moją przyjaciółką i kuzynem. Byliśmy u takiego, mieszkaliśmy w takim apartamentowcu u takiego naprawdę genialnego, genialnego chłopaka i jego rodziny. I do tej pory tak było fajnie, naprawdę tak mieliśmy bliski kontakt, że do tej pory utrzymujemy.
Że utrzymujecie go do teraz.
I nawet jak byłam kilka lat temu, 4 lata temu właśnie byłam znowu na Rodos, to musiałam odwiedzić Lefteriego, no bo wypadało po prostu.
Mhm, mhm.
Byłam to żeby tak pogadać.
Mhm, mhm. A jedziesz na taki urlop, spędzasz czas i skupiasz się tylko na urlopie, czy znajdujesz jakieś chwile, żeby zrobić sobie trening? Czy jak urlop, to urlop i koniec?
Nie, no musi być siłka.
Musi być siłka. <laughs>
<laughs> Siłka musi być. Staram się, jak jest jakieś miejsce takie, to staram się biegać po plaży gdzieś, choć gardzę bieganiem bardzo mocno i nienawidzę biegać i bieganie mnie męczy psychicznie, ponieważ już jak mam przebiec 5 kroków do autobusu, to już to mnie nudzi po prostu, nie?
Mhm, mhm. Już dosyć.
Już bieganie jest dla mnie nudne. Zdecydowanie wolę taką typową, typową siłownię. I zawsze jak jestem, to też jak jestem na wakacjach, jadę na wakacje, to pierwsze co tam jak patrzymy na hotele, to patrzę, jaką mają siłownię, czy mają dobrze wyposażoną siłownię, dobra, wyposażona, okej, możemy, ten hotel może być.
Czy jest siłownia? <laughs> Możemy jechać.
Bo no, ten trening jednak zrobię, chociaż też to jest zależne, w jakim momencie jestem, bo na przykład tak jak w Omanie na wakacjach byliśmy, pomimo tego, że byłam tam na siłowni, ale nie zrobiłam jakichś tam super wymagających treningów, ale to dlatego, że byłam już po sezonie.
Mhm, mhm.
To było dosłownie, wyjechaliśmy 2 dni po Mistrzostwach Polski weteranów i ja już miałam koniec sezonu, następny start miałam.
Czyli po sezonie jedziesz sobie po prostu odpocząć, tak? Taka jest rutyna, czy to kwestia przypadku?
Znaczy to jest kwestia podejścia, bo staram się odpocząć, <laughs>
<laughs> Ale...
ale też nie ukrywając, Mistrzostwa Polski weteranów mi nie wyszły tak, jakbym sobie tego planowała.
Mhm.
Co prawda no, zdobyłam srebro akurat w tych mistrzostwach, ale walka finałowa to była moja po prostu głowa beznadziejna i strasznie mi nie wyszła. Więc to był też takie, że okej, byłam na wakacjach i miałam wypocząć i w ogóle, ale jak rano wstawałam i siadałam sobie i to gdzieś z tyłu głowy było, że kurczę, no tak pokpiłam sobie sprawę na zawodach, że to jest beznadzieja.
Z tyłu głowy było. Mhm, mhm. To był jakiś twój cel, a inne marzenia?
Teraz przede wszystkim no marzenia to jest to, co mówiłam. Chcę być na liście klasyfikacyjnej. Marzeniem największym też takim jest właśnie start za 2 lata w Mistrzostwach Europy indywidualnych weteranów.
Mhm, mhm.
Marzeniem jest dostanie się na Mistrzostwa Świata weteranów również za 2 lata. I marzeniem takim jest dostanie się na World Masters Games również za 2 lata, chociaż to będzie najtrudniejsze.
Najbardziej intensywny rok chyba w ogóle wtedy będzie, co?
Tak, ale to chodzi też bardziej tutaj, no nie ukrywajmy, że ja będę musiała sobie też szafować, bo no tutaj, tak jak mówiłam, to jest finansowo jest, niektóre rzeczy są nie do przeskoczenia, więc i tak będę musiała zobaczyć, które
Mhm. Priorytety po prostu.
z tych turniejów będą dla mnie najważniejsze, najfajniejsze, najlepsze.
Mhm, mhm.
Nawet jeszcze nie znamy przecież terminarza, więc może się zaraz okazać, że Mistrzostwa Świata, że będę chciała bardzo pojechać na Mistrzostwa Świata kosztem czegoś, a Mistrzostwa Świata będą na drugim końcu świata, a Mistrzostwa Europy będą w Krakowie.
Mhm, mhm. I coś się nałoży na przykład.
I no to wiadomo, że do Mistrzostw Świata no to raczej się już w tym momencie no, mogę się z takimi rzeczami pożegnać, nie?
Mhm, mhm. No. Pożegnać. No. A myślisz, że marzenia się spełniają, czy marzenia się spełnia?
Raczej spełnia.
Spełnia się.
Same się nie spełnią, no. <laughs> Szczęściu trzeba pomóc.
<laughs>
Nie, myślę, że się spełnia. Marzenie to marzenie i jeżeli ktoś sobie marzy o, nie wiem, będę sławnym reżyserem, a tak naprawdę nie ma, ma, tak, będzie tylko oglądał te filmy i w sumie nic nie będzie z tym robił, no to co to jest za marzenie, nie?
Będzie siedział na kanapie i nic nie robił? To nie będzie.
To marzenie, no może być marzenie, ale na zawsze pozostanie w sferze marzeń. Także jeżeli mówimy o jakimkolwiek spełnieniu, że i dążeniu do czegoś, żeby to zrobić, no to trzeba pomóc.
Trzeba pomóc. Życzę Ci wszystkiego dobrego. Dziękuję Ci ślicznie za rozmowę. Mam nadzieję, że spotkamy się za te 2 lata po wszystkich mistrzostwach, jak już będziesz, <laughs> jak już przetrzesz europejskie szlaki.
Dziękuję również, taką mam nadzieję.
Życzę Ci powodzenia i dziękuję ślicznie.
<laughs> Dzięki bardzo, dziękuję za rozmowę, za zaproszenie.
<laughs> Dziękuję bardzo i widzimy się w przyszłym tygodniu.